Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Sięgaj gwiazd, są bliżej niż myślisz. Idź drogą swych pasji, realizuj swe marzenia. To krótka recepta na szczęście człowieka, który taniec uczynił sposobem na życie. Andrzej Starowicz, pochodzący z Myślenic, człowiek wielu talentów, swą pasją się dzieli, swą pasją inspiruje, czyniąc tym samym swe życie i życie innych ciekawszym. Andy, bo tak o nim mówią, szeroko otwiera drzwi do swego roztańczonego świata i zaprasza ciebie, byś stał się, byś stała się jego częścią. Sukces.
Myślę, że największym moim sukcesem było to, że zdecydowałem się walczyć o swoje marzenia. Pewnego razu poczułem, że taniec to moja pasja i od tego się zaczęło. Mógłbym tutaj wspominać, że przechodziłem przez pierwszą edycję programu You Can Dance. Taki najnowszy sukces to Górą Ty, teledysk wszystkim znany. Ale tak naprawdę zawsze chodziło mi o wartości w tańcu. I, i takim sukcesem teraz, który mógłbym powiedzieć, to jest to, że będę reżyserem, choreografem najnowszego musicalu na setną rocznicę urodzin Jana Pawła drugiego, zatytułowany Jan Paweł drugi, Przyjaciel Wiernych. To będzie spektakl na Błoniach z, z cudownymi artystami. Będzie Mateusz Ziółko, będzie Marek Piekarczyk, będzie chór Pueri Cantore i będą oczywiście tancerze J D C Dance Studio. Wychowywałem się w szkole imienia Jana Pawła drugiego w Myślenicach i myślę, że życie zatacza mały krąg.
Wartości.
Dla mnie zawsze najważniejsze wartości to była miłość i zdrowie, bezwzględnie. Taniec mi w tym pomagał. Muzyka e, zawsze mnie inspirowała, ale wydaje mi się, że najważniejszy w tym wszystkim zawsze jest człowiek i to, co się tak naprawdę e, czuje w sercu, bo e, taniec bez emocji będzie zestawem ruchów połączonych. E, u nas każda choreografia, którą tworzę, każda choreografia, którą, e, w której występują młodzi tancerze, e, ma jakiś przekaz. I myślę, że to jest e, ważne, ponieważ gdy rodzice przychodzą i nagle widzą swoje pociechy, które słyszą, że tylko tańczą na zajęciach i widzą, że te dzieciaki po prostu opowiadają ruchem, opowiadają tańcem, e, mówią, że im gardło ściska, że serce na dłoni i przychodzą, gratulują, dziękują za to wszystko.
Plany.
Najbliższy rok to rok pełen pracy. Będziemy przygotowywać się do kolejnego festiwalu tanecznego i tu warto wspomnieć, że tegoroczny festiwal odbył się na Tauron Arenie w Krakowie. Cała grupa tancerzy z Myślenic pojechała, wystąpili, ale nam tego mało. Będę próbował zrobić tak, żeby to był dużo, dużo większy projekt, żeby był bardziej dostępny jeszcze dla wszystkich. A poza tym, no to oczywiście najmłodsze pokolenie. Trzeba ich zarazić pasją i miłością i dobrymi wartościami.
Przyszłość.
Jestem przekonany, że za pięć lat będziemy dalej tańczyć. Natomiast y, najważniejsze jest to, że każdy, kto do nas przyjdzie, będzie spełniał swoje marzenia. Każdy rodzic, który wyśle do nas swoją pociechę, e, czy tego siedmiolatka, czy już e, przyjdzie to bardziej dojrzały człowiek, będzie po prostu spełniał swoje marzenia i myślę, że to jest najważniejsze.